Ze Lwowa na Donbas po raz kolejny wyruszyli wolontariusze organizacji Ukraina Pomagamy, aby wesprzeć ukraińskich medyków wojskowych. Do zbiórki środków finansowych przyłączyli się znani ukraińscy literaci. W Teatrze Lesia Kurbasa we Lwowie odbył się wieczór poetycki pod tytułem Przed obliczem wojny z udziałem Kateryny Michalicynej, Haliny Kruk, Julii Mysakowskiej i Ostapa Sływyńskiego. Jedną z organizatorek wydarzenia była Ania Kudzia, polska konserwatorka kamienia i wolontariuszka organizacji Ukraina Pomagamy.
Dzięki temu, że dzisiaj poeci przeczytali dla nas piękne wiersze, mogliśmy zorganizować ten właśnie wieczór, podczas którego zbieramy pieniążki na wsparcie medyków siedemdziesiątej dziewiątej Brygady. Te trzy lata tak naprawdę tak szybko minęły, że czasem się wydaje po prostu, że to było jak jeden dzień. Ale w tym czasie udało się nam zrobić bardzo dużo. Za nami ponad dwieście transportów na wschód. Transportów zarówno do szpitali, na punkty stabilizacyjne, do żołnierzy, także do zwykłych ludzi, którzy tej pomocy również potrzebują. Udało się nam także właśnie zawieźć siedem samochodów, w tym cztery karetki w pełni wyposażone też dla medyków. Udało się nam zebrać ponad tysiąc pięćset apteczek medycznych, które tak naprawdę są podstawą działalności naszej organizacji.
Podczas wieczoru poetyckiego można było nabyć książki z serii Biblioteka Poezji Ukrainy w obliczu wojny. Idea publikowania poezji ukraińskiej, powstałej w czasie rosyjskiej agresji trwającej od dwa tysiące czternastego roku i tłumaczonej przez polskich poetów, narodziła się w Międzynarodowym Centrum Dialogu imienia Czesława Miłosza w Krasnogrudzie w ramach programu Pogranicze Ukraina. Dochód ze sprzedaży tomików przeznaczono na wsparcie twórców z Ukrainy.
Właśnie byłam w tym pierwszym pule wydania tej serii, która się nazywa W obliczu wojny. I tak jakoś ostatnio robimy dość dużo takich różnych spotkań, gdzie czytamy wiersze, gdzie zbieramy pieniędzy na czy jakieś tam środki dla wojska i właśnie to jest jakaś taka nasza realność i powiedzmy tak, że to jest nasza możliwość pomóc nie tylko komuś, a sobie w takich trudnych czasach, bo pomagając innym, czasem czujesz się, że pomagasz sobie.
Нас зібрала тут серія «В обличчя війни», яка виходить в видавництві «Пограниччя».
Kateryna Michalicyna, autorka ponad dwudziestu książek dla dzieci, również zabrała głos podczas wieczoru.
Що не зупинить танки, не зупинить ракети, але воно може дати підтримку тих, хто їх, тим, хто їх зупиняє.
Słowa nie powstrzymają czołgów ani rakiet, ale mogą być wsparciem dla tych, którzy to robią.
Слово може стати і стає в наших випадках багато, тому що у нас дуже багато поетів, письменників пішли, культурних діячів пішли воювати, вони справді боронять, боронять всіх нас зі зброєю на фронті.
Wielu naszych poetów i pisarzy wstąpiło do wojska, broniąc Ukrainy i zapisując słowami to, co się dzieje. Dzięki temu prawda o naszych doświadczeniach i rzeczywistości będzie widoczna i nie zostanie zniekształcona w przyszłości.
Вони фіксують слово.
Julia Musakowska, poetka, tłumaczka i laureatka licznych nagród poetyckich, opowiadała o swoich doświadczeniach.
Останні три роки я досить багато подорожую з, зі своєю поезією і з розповідями про теперішню українську реальність.
Przez ostatnie trzy lata podróżowałam, dzieląc się poezją i opowieściami o współczesnej ukraińskiej rzeczywistości. Poezja to początek rozmowy, wiersz wprowadza w dłuższą historię.
Поезія є так званим початком розмови, тому що будь-який вірш, він є вступом до розлогішої розповіді, чи то екскурс в історію, чи то ем, оповідь про теперішні події.
Niestety moje wyjazdy nie są rekreacyjne. To wyjazdy robocze, podczas których poruszamy trudne i bolesne tematy, ale wiem, że to potrzebne, aby świat lepiej zrozumiał znaczenie Ukrainy.
Podczas wieczoru zorganizowano także aukcję dzieł sztuki oraz możliwość wygrania osobistej wycieczki do pracowni polskich i ukraińskich konserwatorów zabytków we Lwowie. Łącznie zebrano ponad czterdzieści trzy tysiące hrywien na wsparcie medyków siedemdziesiątej dziewiątej Samodzielnej Brygady Desantowo-Szturmowej.